Ruszyła przebudowa ulicy Królowej Marysieńki. Trasa, przy której leży drugie Liceum Ogólnokształcące i hala Powiatowego Centrum Sportu, zostanie kompleksowo zmodernizowana. Nawierzchnia jest wysłużona, całość pokryta jest płytami typu jomb. Problemem było też odprowadzenie wód opadowych. W ciągu najbliższych miesięcy ma to się zmienić. Wykonawca przejął już plac budowy i rozpoczął pierwsze prace ziemne. Do przetargu wpłynęło pięć ofert. Za najkorzystniejszą uznana została oferta grupy Flize Gres z Kartuz. Inwestycja zakłada gruntowną przebudowę na całym przebiegu wraz z zaprojektowanym wlotem do drogi krajowej dziewięćdziesiąt jeden, z chodnikami, zjazdami, zatokami postojowymi oraz infrastrukturą techniczną, między innymi oświetleniem. Termin realizacji zadania to dwieście dziewięćdziesiąt dni. Inwestycja jest dofinansowana w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w wysokości dziewięćset sześćdziesięciu czterech tysięcy złotych.